Dzisiaj jesteśmy w Osowie, w gospodarstwie Pana Darka, laureata Wielkiej Majówki Timac Agro 2023. Dzień dobry, Panie Darku. Co się stało, że pojawił się Timac w Twoim gospodarstwie?
Timac pojawił się od okresu, kiedy był rok poprzemarzał rzepak, pszenica i stosowaliśmy produkty Timaca. Jakościowo są bardzo dobre.
Rozumiem, że efekt był pozytywny po zastosowaniu tego produktu.
Oczywiście, że tak, dlatego zostałem przy Timacu i współpracujemy do dzisiaj. Zacząłem stosować jakieś 5 lat temu, kiedy był problem z przemarzanymi zbożami i rzepakiem. Uważam, że może produkty nie są najtańsze, ale jakościowo są bardzo dobre i to mnie przekonało. Myślę, że będę cały czas stosował jak najdłużej te produkty. Dzięki nim uzyskuję bardzo dobrą jakość produkowanych nasion rzepaku czy parametry zboża.
A jak emocje po wygranej? Bo z tego, co ja pamiętam, jak wygrałeś, to w ogóle byłeś kompletnie zaskoczony tym, że to ciebie wyczytali.
No, oczywiście, że tak. No, taką nagrodę wygrać jedyny w skali kraju, no to jest bardzo duży stres. Nie dowierzałem wygranej. Czekałem, aż trzeci raz powtórzyli, że Chojnacki.
A jak rodzina zareagowała na...
Wygrana była owiana tajemnicą.
Było to duże zaskoczenie, tym, że bardziej, że syn do końca nie przyznał się, że wygrał jakąś wysoką nagrodę, tylko mówił o skuterze. Jak skuter, to skuter, to ja mówię dobry i skuter, mówię, to najmłodszy wnuczek będzie się cieszył.
Dowiedzieli się dopiero w momencie przyjechania samochodem na podwórze. Jak to zorganizowałem? No, w tym mi pomógł kolega. Pojechaliśmy razem po odbiór. On przyjechał swoim samochodem, ja przyjechałem tym nowym. Wjechał na podwórze. Rodziców poprosił na podwórze, że będziemy nagrywali, bo trzeba do firmy nagrać filmik, jak wjeżdżam nowym skuterem.
Z bratem przygotowywaliśmy kombajn do żniw. Zawołał nas właśnie ten kolega taty, który przyjechał wcześniej. No i mówi, żebyśmy przyszli na podwórku, zobaczyli nowy skuter. Tak jak dziadzia tutaj mówił, że na podwórko wjechał nowy Ford właśnie i
No i ja wjechałem samochodem. No i wtedy było dopiero bardzo duże zdziwienie, że to jednak jest samochód, a nie skuter.
A nie skuter.
No to prezent. No to co widać, no hulajnoga. Za głowę się łapią. Piesek jest.
No nigdy takiego szczęścia ja nie miałem, żebym wygrał taką wysoką nagrodę, także bardzo duże było zaskoczenie.
A jak funkcjonalność auta?
No jestem bardzo zadowolony. Wysokie podwozie, tu zresztą widać na polu, nie ma problemu. Wyposażony w hak, z którego bardzo często korzystam. No i oczywiście paka. Paka bardzo pojemna, duża, często się wykorzystuje w gospodarstwie. Oczywiście napęd na 4 koła. Nie boję się gdzieś w terenie, na polu, że będę miał problem z wyjazdem. Wyposażenie super, klimatyzacja, skórzane fotele.
Myślę, że w maju będzie dużo ładniejsza pogoda. Czy wybierasz się do nas w tym roku na majówkę?
Oczywiście biorę wasze produkty, mam bony, wybieram się. Proponuję innym startować tak samo, bo jak widać warto, warto.
I można wygrać.
I można wygrać.